Szanowni Państwo, jako redaktor Polskiego Radia od lat zajmuję się problematyką motoryzacyjną. Kolejne nowelizacje w naszym kodeksie wzbudzają wiele kontrowersji. Jedni twierdzą, że idą w dobrym kierunku, inni wręcz przeciwnie.
Prr.
Podchodzę z mikrofonem do jednego z użytkowników dróg właśnie, by zadać mu pytanie. Proszę pana, widzę, że pan, jestem redaktorem Polskiego Radia. Jestem z radia, z radia jestem.
Co? A, a ja z cichodołków. <laughs>
Tak. Proszę pana, widzę, że pan prowadzi pojazd po drodze publicznej i jednocześnie pali papierosa, a to jest, proszę pana, w tej chwili zabronione.
No bo ja se palę. <laughs>
No, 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 no właśnie, pan, se, znaczy pan sobie pali, a to jest, proszę pana, w tej chwili zabronione, żeby jednocześnie jechać pojazdem i palić.
A ja se palę.
No, no, no właśnie, proszę pana, a nie wolno, może pan zapłacić mandat.
A za co mandat, jak ja jeszcze dzisiaj nic nie pił?
No, proszę pana, ale pan pali, a to zabronione, no. Rozumie pan? Zabronione jest palenie.
To jak to, to jak to tak? Nie, nie wolno palić, nie wolno pić?
Nie wolno.
Czekaj pan, ja do starej zadzwonię, kurde, to, to się ucieszy, bo teraz darmowe minuty mamy.
<laughs> Tak, tak.
No, no, no mam telefon komórkowy.
Ma pan, widzę, telefon komórkowy, tak? Aha, ma pan.
Teraz są darmowe minuty, a nawet koniowi telefon kupił.
Dobrze, dobrze, ale, ale, ale proszę pana, tu muszę pana od razu ostrzec, że...
No pewnie, że tu, bo ja tu tylko jestem.
Tak, proszę pana, że jednocześnie nie można jechać i rozmawiać przez telefon komórkowy. To jest w myśl nowych przepisów zabronione.
To jakieś durne jest chyba, nie?
No, no, proszę pana, ale nie wolno jechać i rozmawiać przez telefon.
No to jak? Nie, nie wolno palić, nie wolno pić, nie wolno gadać, to po co jechać?
No, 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 no wie pan, no, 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 no niby tak, no ale takie są przepisy, no proszę pana, no.
<laughs> Prrr, prrr. Siwy, ty słyszał?
Żyjemy w państwie prawa, proszę pana, tak, tak.
No, no, a koń też żyje w państwie prawa, no.
To i też, tak, tak.
Ty słyszał, nie wolno pić, nie wolno palić, to po co jechać, no?
<laughs>
Prrr, kobyła, no.
Zaraz, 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 jak, jak kobyła, no przecież pan mówi, że to jest siwy.
No bo my naprzód ją ochrzcili, a później obejrzeli.
<laughs> No tak, to rozumiem, tak.
Prrr. Ale... Panie redaktorze!
Ja, ja, ja słyszę, niech pan nie krzyczy, tak?
Mów pan głośniej, bo Adagia słucham.
O, a, a, Adasia, Adasia pan zła, tak?
Adagia. No, bardzo lubię Chopina, to...
Tak, tak, no.
Ale Mahlera nie lubię, bo mnie wkur...
Tak,
Prrr, prrr.
proszę pana, proszę pana, nie, nie.
A ja, no, panie redaktorze, mów pan głośniej, bo ja Adagia słucham.
Właśnie,
Ja mam jeszcze G P S a.
G P S pan ma, tak?
Ta, co?
G P S.
Nie, G P S a mam.
A, no to tak, tak.
Ale nie używam, bo bakterie za drogie są, wie pan.
Nie, nie. Tak, tak.
A zresztą ja nie potrzebuję.
Tak, bo...
Siwy zna drogę do domu, bo on nie pije.
<laughs> Pojedzie, tak, tak. Ja, ja rozumiem, tak.
Nie pije, bo jemu lekarz zabronił.
No dobrze, no.
On na nerki jest chory.
Do, dobrze, dobrze.
Prrr, kobyła, kurwa.
Proszę pana, ale wie pan, jeżeli pan używa w czasie jazdy Walkmana i ma pan słuchawki, to przecież, przecież proszę pana, proszę pana, pan, pan sprowadza niebezpieczeństwo, proszę pana.
Prr. Prr, to nie do pana, to nie jego.
Przecież niech pan sobie wyobrazi sytuację taką, że jedzie karetka i pan tego nie usłyszy, bo pan akurat słucha, słucha Adagia, prawda?
No. A mnie na cholerę karetka, ja zdrów jak byk, co pan?
No ale proszę pana, to... to...
Raz do nas karetka jechała, ja mogę ludziom w telewizji powiedzieć.
Dobrze, dobrze, to słychać, tak, tak.
Do nas karetka jechała, bo jeden był chory, ten Malek się nazywał, ale my jego wybroniły.
Tak. Tak.
Potem całkiem zdrów umarł sobie w domu i tyle.
No, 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 widzi pan, tak.
Prr,
Właśnie, może a propos zdrów, to niech pan zgasi, bo to, bo, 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 bo to szkodzi, tak, tak.
no. No.
Proszę pana, a czy zapłaci...
A panie redaktorze, ja mogę...
Nie, spokojnie, spokojnie.
Ja się nie wstydzę.
Nie, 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 chyba się...
Nie blokuj mnie pan telefonu. Wasze już przeszło. Tak. U nas we wsi pięćdziesięciu gospodarzy jest.
Tak.
To pan się musiał do mnie akurat przypier... Prrr, prrr.
Proszę pana.
Sierwo jedno ty. Durny mnie się trafił.
To, to, proszę pana, to jest mój dziennikarski obowiązek, proszę pana.
No.
Dobrze, a czy zapłacił pan O C?
O co?
O, O C czy pan zapłacił?
Ko...
Od odpowiedzialności cywilnej ubezpieczenie, O C.
To ja cywil jestem od dawna. No.
Proszę pana, ube...
To za to, że cywil, to płacić mam?
Proszę pana, pan nie zapłacił w terminie, to pan zapłaci odsetki.
Odsetki to ja w knajpie płacę.
Dobrze,
Panie, i odsetki, dwie setki, a jak nie mam pieniędzy, to ja powiem ludziom, to ja na zeszyt bierę, na zeszyt bierę.
no, dobrze. Na, na zeszyt, dobrze. Ja, ja, dobrze, dobrze.
A chce pan wiedzieć, jaki zeszyt mam?
Nie, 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 spokojnie.
Kratkie mam zeszyt.
Kratkę, dobrze, dobrze.
No.
Ale widzę, proszę pana, że tam po lewej swojej stronie ma pan bat, prawda?
No.
Bat, wie pan, a, a, a bat jest rodzajem broni. I czy ma pan pozwolenie na bat?
Co?
Czy pozwolenie na, na bat pan ma? Bo to jest rodzaj broni, trzeba mieć pozwolenie.
No co to ja Batman, żeby na bata miał?
Nie, nie, nie. Proszę pana, wie pan, jakby tego nie oceniać, ja, proszę pana, podsumowałem te wszystkie pana wykroczenia, to w tej chwili ja z dziennikarskiego obowiązku, jako prawy obywatel, mam obowiązek, proszę pana, zawieźć pana na komisariat i tam pana oddać pod kuratelę prawa. O, proszę pana, i tak skończymy. O, właśnie, proszę pana.
No to wiesz mnie pan kot.
Biorę, proszę pana, naprawdę pana...
No, no. Jo!
Panie, panie, pan, co? Zamach!
Ale mnie się kobyła trafiła.
Zamach na niezależne media!
Jo!
Dziennikarzy biją, etyka cierpi, etyka!
Jo, kobyła!
Ludzie, etyka cierpi!